Siema młodzieży. Od A do Z. Od dziesięciu lat do dziewięćdziesięciu lat sto. Dlatego mówię młodzieży. Słuchajcie, już nie pokazywałem, jak wykopuję, bo deszcz sobie padał. Pada, nie pada, pada, nie pada. Rozumiecie? Leci? Leci. Yy, jak zaoszczędzić miejsce, żeby takie... Ja wam pokażę, jakie patologii porosły przez trzy, trzeci sezon były. Jak się nie mylę. Chyba tak. Tu mamy pojedynczą. Ta, co najwięcej kwitnie, nie? Zobaczcie, jak się obcina korzonki. Szpadlem, ile się da. Uwierzcie, że to i tak przetrwa. Żaden problem. Nie musicie obkopywać jakoś daleko, żeby wiecie, żeby dużo korzeni było. Ja to otrzepałem jeszcze z ziemi. Po to, żeby zmieścić takiego drągala w kastrę i dwie wsadzić brugmansje. Rozumicie? Zobaczcie, jakie pydy. Sadzonki mam jak coś. Kurde. Cyku pyku. Jedź do kastry, nie? Tu jest potrójna. Angel First, czy jakoś tak. To samo zrobiłem. Patrzcie, jaka gruba świnia. Nawet tu mógłbym odciąć, ale niech se będzie. To samo. O, do spalenia będzie. Takie coś. Też wkładam tu. Kurde, jeszcze zmachany jestem, to tachałem, tachałem to. Też wkładam tutaj. I zasypuję to ziemią, w której rosła, plus tu ze szklarni trochę zeskrobie. I cała filozofia. W takim, w takim oto składzie. O. Zostawię, bo mam szklarnię, nie? Tutaj. Podleję zaraz. I jak troszkę puści listków, czyli się ukorzeni, pyk do ciemnej piwnicy. Można śmiało. Nic się nie stanie. Będą rosły listki, padały. Wpadnie mszyca, zeżre, nie? Yy, na przykład te listki. Yy, potem jak je zeżre przez zimę na przykład, nie? To znowu wyjdą listki, wyjdzie mszyca, znowu je zeżre. Uwierzcie mi, że nie, nie zabije brugmansji. Ja aczkolwiek testowałem to i, i mogę to powiedzieć. Ale potem już pryskałem. Od przędziorka każdy tam karate czy coś działa. Przędziorka znaczy się mszyca atakuje. Pryskałem, ale i tak liście jak wychodzą w piwnicy, to i tak jest ciemno, rozumita. To i tak robią się białe i jakby nie było robaków, to i tak by podpadały, nie? Ale takie trzy rzuty są przez zimę i tyle. Nie wiem jak w domu, czy dałoby się to przezimować. Trochę kopa. Porobiłem miejsca na małe laski powoli, żeby było. No i tak powolutku wykopuję. Rozumita, zaraz wam pokażę u góry, co już stoi. Kosmos.
Uczyć się, kręgosłup potem prostować. <laughs> No. No, kurde. Tu mam takie ziemię, może nie widzicie teraz z kadru. Trochę tam ubić. O! W koło. I potem z taką kastelką przyjdzie piętnasty luty. Wyniosę z tej piwnicy, jak wstawię. Na razie tu się trochę korzeni. Do szklarni z poliwęglanu. I będziemy przyspieszać sezon. W tamtym roku w maju dopiero wkładałem i to nie miałem tamtej szklarni. Także ten rok będzie lepszy. Będzie wszystko szybciej rosło, na pewno. Znaczy następny rok. Jak będziemy jeszcze istnieć, czekaj, idę po wodę, czekajcie. A papłogi się tu ganiają. Plumerii trochę. No i tak zaleję. Weź tam zostaw czasem. No, dziękuję bardzo. Ciężko kliknąć. Normalnie. A YouTube wymaga, kurde. A wiecie, że nie namawiam za często. Kurde, zmachałem się. Zacząłem to w kurtce robiłem. Bez kitu, nie? Dobra, misja na dzisiaj wykonana. Cieszę się bardzo. Nadal jest cieplutko, bierę telefon, moment. Nagrywasz, dziadu? Dziad nagrywa już z pięć minut. O, plumerie tutaj sobie stoją. Zielony N S T wykopany. Pak, zaraz będzie walił. Kurde. W ten. Tu macie Musa sikkimensis, patrzcie, jaka rura. Jeden w domu stoi, też kręci, ale nie taką wielką. No, teraz to. No zobaczcie, no brugmansja to jest kosmos, nie? To nie datura, datura jest jednoroczna, pamiętajcie, datury mają kwiaty w górę, a brugmansja ma kwiaty w dół. No, tutaj jakieś takie badziewia, tamarillo rośnie i tu u góry sobie, tu się zrobiło gęsto. Gęsto i sadzonek i tak dalej, jak ktoś coś szuka, to pytajcie. Znajdzie się na pewno coś. Dobra, idę zmontować film. Nie mam mocy, ale wcześniej trochę się naszarpałem. <laughs> Bez kitu. No, dobra, to idziemy do domu. Po drodze jeszcze wam pokażę. Kto nie widział, co tam rośnie. Pyk, pyk. Kurde, i cały czas błoto jakieś wnoszę, kurde. Zamówiłem sobie na raty ten robot sprzątający, bo masakra jest u nas, chodzić do domu i zawsze coś na skarpetach wniosę, jakiś syf, nie? W końcu będzie mi Xiaomi popieprzał po podłodze. O, zobaczcie. A dzisiaj mamy, przypominam, yy, dwudziesty czwarty październik. Dziękuję bardzo. Do następnego razu. O, patrzcie, jeszcze kwitnie brugmansja. <laughs> Na razie.